Z tej strony Olek. No i dzisiaj wam chciałbym powiedzieć, no, że nie działa Fortnite, jest brak połączenia z serwerem, ale nie tylko. Powiem wam też, co będzie w tej aktualizacji i kiedy się jakby odblokuje. No bo wiecie, ja tak jakby przewiduję, nie? Ale to nie, to jest tylko moja decyzja, nie na przykład jakichś youtuberów czy tak dalej, ale no po prostu ja to wymyśliłem, nie? No i może tak być. Na pewno w aktualizacji dodadzą maski te epoki, no i też może dodadzą, ale to jest małe szanse, coś na walentynki, bo są za 2 tygodnie. No i co tam mogą więcej dodać? Coś pewnie do gry. A, dodadzą pewnie tą grotę. Co ja wam mogę jeszcze powiedzieć? Kiedy będzie ten Fortnite działać, no to gdzieś tak będzie za, myślę, za półtorej godziny. Więc trochę to potrwa. I taka jeszcze jedna rzecz. A, dobra, do Fortnite'a jeszcze dodadzą jedną rzecz, czyli uwaga, uwaga. Chyba usuną z Battle Royale'a soczki, ale to też jest moja decyzja, tak, no to nie jest moja decyzja, ale też tak myślę. I mogą dodać no, zamiast tego jakieś leczenie, bo wiecie, że był bug na arenach. Ale na Battle Royale pewnie też chyba tak kiedyś było, że dodali te soczki, ale to było już dawno, no, gdy się zaczynał sezon. No i było coś takiego, taki błąd, że odpalaliście sobie ognisko, leczyliście się przy tym, ale byliście wtedy w burzy i to było w arenach i chyba w Battle Royale'u. No i że odpalaliście ten soczek sobie i że się leczyliście cały czas. No naprawdę wow, można było siedzieć w strefie, lutować tam, nawet wygrać można było, bo ten soczek teraz leczy po 2 lub po 4 HP, więc mega koks, ale usuną chyba to w tej aktualizacji. I mają dodać chyba też The Rocka, ale to małe szanse, więc co no. Pisało mi wczoraj, że dodadzą 4 dni temu, więc no nie wiem. No, to jestem ja, Olek, więc zapraszam was do kolejnych filmów. Nara.